Moim drugim gościem jest e, trener e, drużyny Siarki Tarnobrzeg Sławomir Majak.
Dzień dobry.
E, wygrywacie na rozpoczęcie sezonu e, z drużyną Wisłoka Dębica trzy do zera. Jak trener podsumuje dzisiejszy mecz?
Na pewno przede wszystkim cieszymy się z trzech punktów, bo w ostatnich czasach no, Wisłoka była trudnym przeciwnikiem dla Siarki. Przypomnę, ostatni to sezon dwie porażki u siebie i na wyjeździe, więc chcieliśmy się tutaj przede wszystkim zrehabilitować. Udało się, wygraliśmy trzy zero, nie straciliśmy żadnej bramki, więc cieszymy się z tego bardzo, bo widzieliśmy, że czeka nas bardzo ciężkie zadanie i takie ono niewątpliwie było, ponieważ no, wynik wskazuje, żeby, żeby to łatwy i przyjemny mecz, ale tak nie było na boisku, szczególnie w pierwszej części spotkania, więc wydaje mi się, że tym bardziej cenne trzy punkty.
Mhm. No wydaje się, że ta pierwsza bramka e, otworzyła troszeczkę mecz, bo później no, zawodnicy z Dębicy troszeczkę e, gubili się i dużo strat było.
Zawsze bramka gdzieś otwiera jeden albo drugi zespół, tak było i w dzisiejszym dniu. Nawet rozmawialiśmy między sobą w przerwie z, z moimi współ, współ, współpracownikami, że ten, kto strzeli pierwszy bram, bramkę, prawdopodobnie ten mecz wygra. I tak się stało w tym przypadku. Ta pierwsza bramka spowodowała to, że zespół z Dębicy jakby obniżył to loty, oddał nam, nam pole, czego konsekwencją były dwie następne bramki.
Mhm. No w zeszłym sezonie zajęliście dopiero dziesiąte miejsce. Teraz rozpoczynacie sezon od zwycięstwa. Jakie cele na ten sezon?
Mm, tak jak pan powiedział, dziesiąte miejsce nikogo na pewno nie satysfakcjonowało, ani mnie jako trenera, ani zawodników, ani kibiców, ani, ani zarząd. Zdawaliśmy sobie sprawę, że, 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 że gdzieś tam tamten sezon był poświęcony bardziej w kierunku pro junior, to, yy, to system i jakby, jakby gdzieś wynik szedł na drugi plan. Natomiast w tym sezonie po tych wzmocnieniach, które też zespół otrzymał, na pewno oczekiwania są dużo, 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 dużo więcej, dużo większe. Na pewno nie pompujemy też, też balonika odnośnie, że będziemy grali o awans albo coś. Chcemy się skupić na, na najbliższych spotkaniach, żeby je rozegrać w jak, w jak najlepszym stylu.
A kto będzie najgroźniejszym rywalem w walce jednak o awans do drugiej ligi?
No chyba nie jest, nie jest tajemnicą, bo kilka zespołów w tym okienku transferowym tym letnim się zbroiło. Mówimy tutaj przede wszystkim o Stalowej, o Stali Stalowa Wola, o Podhalu, o Krzo, o Krzo Ostrowiec, więc no gdzieś w tym, w tej, w tej, w tej czwórce też wymieniana jest na pewno Siarka, która gdzieś tam będzie chciała się na pewno w to włączyć o te czołowe lokaty, ale wszystko będzie weryfikowało boisko.
W kolejnym meczu zagracie z Sokół Sieniawą. W tamtym sezonie no, drużyna bardzo wysoko, dobrze grała, ale z tego co tam docierają informacje, troszeczkę zawodników odeszło. Teraz pierwsza porażka, więc na jaki mecz się nastawiacie?
Na pewno zespół Sieniawy jest w dużej przebudowie, duża rewolucja w zespole. Też ten wynik do dzisiejszy wskazuje zero cztery porażka u siebie, że to nie jest to, to zespół, który w tym, w tym sezonie będzie gdzieś walczył o te duże cele, które miał w, w, w poprzednim, bo przypomnijmy, bardzo wysoka pozycja i na pewno dużo na, na wymiar, ale to już było to poparte na pewno dobrą grą. Natomiast no, Najważniejsze teraz dla mnie, dla mojego sztabu jest to, żeby zawodnicy nie uwierzyli już, że potrafią tak super grać w piłkę, tylko po prostu, żeby się, żeby się skupili na następnym meczu, bo ten wynik dzisiejszy trzy zero i porażka Sieniawy wskazuje na to, że to będzie łatwy i przyjemny mecz, a tak na pewno nie będzie, bo, bo musimy sobie zdawać sprawę, że, że na poziomie trzeciej ligi nie ma łatwych to, to meczy i tylko pełne zaangażowanie, walka, nie popełnianie prostych to błędów spowoduje to, że możemy się pokusić o kolejne punkty.
Na koniec jeszcze zapytam, pewnie już nie jeden pana pytał, po raz pierwszy pozyskaliście Hiszpana, dwudziestoośmioletniego zawodnika z trzeciej ligi hiszpańskiej. Kiedy będzie zawodnik gotowy i będzie można go zobaczyć na boisku?
Zawodnik fizycznie jeszcze tak do końca nie jest gotowy, powiedzmy, że na, gdzieś na siedemdziesiąt procent. Wiadomo, że, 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 że jakby ta przerwa letnia w, w Hiszpanii jest zupełnie inna niż, niż u nas. Długa, długa przerwa, no zawodnik troszeczkę nie jest do końca przygotowany fizycznie. Mamy też problem z uzyskaniem certyfikatu z Federacji Hiszpańskiej, więc dopóki tego nie będziemy mieli, też nie możemy liczyć na, na Iwana Wrzem. Mam nadzieję, że w, że w tym tygodniu, najpóźniej w przyszłym to się wyjaśni.
Trenerze, gratulacje za zwycięstwo i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wyniki, wywiady, relacje na żywo z najciekawszych spotkań z regionu. Piłka Podkarpacka. Kontakt e-mail marketing małpa podkarpacki z p n kropka p l. Szukaj nas na platformie YouTube i subskrybuj kanał już dzisiaj. Piłka Podkarpacka. Z miłości do futbolu.